Siemaneczko, z tej strony Grzesiek, BeskidBiker. Właśnie jesteśmy tutaj pod Mosornym Groniem. Próbujemy dotrzeć na górę. Troszkę zamieszania, bo dokładnie nie wiemy, w którym kierunku jechać, ale powolutku mapę odpaliłem i będziemy podjeżdżać na szczyt. Zaczynamy sprzątać las, kurde. Zamiast wjechać, to widzę puszki wszędzie i Artur zbiera puszki. To tak nie wolno w lesie śmiecić, kurde ludzie. A w domu jak zjesz, to talerz rzucasz na ziemię. Mamy odpalone mapy CZ. Wystartowaliśmy tam z dołu z parkingu, gdzieś 200 metrów stąd. I pokazuje nam na górę 40 minut, ale to analogiem. Ja bym wjechał za 5. Ale to zobaczymy. Człowiek nie zna tutaj terenu, to pierwszy jest zawsze wyjazd. Taki rekonesans, nie? My na Mosorny tam, nie? Czy nie? Na Mosorny.
No ale tędy może kitawo przejechać.
Proszę? A tam źle, kurde. Ale kamienie, czy co tam jest?
Grapy, kamień jest.
Bo tam, Grzesiu, może cofniemy się tam, pojedziemy.
200 metrów i w lewo czerwonym podjazdem. Próbujemy?
Jak chcesz.
200 metrów i w czerwonym podjazdem. Zobaczymy, jak nie, to się wrócimy. Zagubienie jak zawsze. Nie przygotowałem się w ogóle dzisiaj do tego wyjazdu. Zjazd Mosornego. Nie tędy droga. Czyż to nie był pasjonujący zjazd? Że cały brudny już jestem. <laughs> No zmienił zdanie teraz. No on tak lubi, on jest kapryśny. Podjazdowy tu jest. Na Mosorny, żółty, oczywiście. Taki mi się fajnie podjeżdża, wiesz? Pewnie dłużej, nie? Ale to można przetestować taką traskę, to jest fajne. Rajtowe traski. Co to jest? Rydzowy, Czubajka. A tutaj jest podjazd na Mosorny. Ale my chyba będziemy wjeżdżać, no 2,5 km na górę. To nie ma sensu tym jechać. Szkoda czasu. Tworzyła cała teraz masyw Babiej Góry. No wygląda jak Tatry Zachodnie. Takie niższe. Niesamowite. Albo Fatra. Tutaj wyciąg mam leci na Mosorny, tutaj Babia z tyłu. No widoki zajebiste, nie? No i w tle mamy Mosorny, czy w tle u góry jest Mosorny, wieża widokowa. Podjeżdżamy sobie delikatnie. Troszkę jest tutaj podjazdu, fajnie. No ale jest widoczek. Petarda.
Zajebisty masyw w ogóle, zajebisty. Nas czeka srogi podjazd, także zapinamy i próbujemy. O. Tatuś nie wiedzie. No i ma pchanko mamy. Pizdusie pchają rowery pod górę. Dobra, udało się wjechać na Mocarny. Szukamy teraz tutaj tych zjazdów naszych. Mocarny Groń 1045. Fajna miejscóweczka w ogóle. Objedziemy, zrobimy parę ujęć. Ja pierdzielę. No po prostu petarda tu jest. No tu jest dobry zawodnik. Podjeżdża, kurczę, na Mocarny. Ale tak powiedzą, że elektryk to pizduśki jeżdżą. Tak komandos w ogóle. <laughs> No ale zawodnik jest dobry. No tutaj mamy fajnie rozpisane traski wszystkie. Ja bym chciał sobie na początek polecieć tą Sokolica. Tą traską niebieską. I z tego co tu widzimy, to jest 4750 metrów. Nachylenie 7,2 stopnia. Spadek 340 metrów. Aha. I teraz tak. My jesteśmy tutaj. Tu. Czy polecimy sobie niebieską? A jeszcze mnie ciekawi ta... To mnie ciekawi. Tabakowy. To jest tutaj. Tabakowy. Trzeba tu obczaić, jak tam ten tabakowy Kolisty Groń. Kolisty Groń tu jest. Dobra, to wpiszemy w mapkach, nie? Bardzo źle oznakowane. Czekaj, zaraz na mapkę zobaczymy. Dobra, mamy. Mamy Sokolicę, jedziemy zachowawczo. Testujemy trasę, bo jedziemy pierwszy raz, więc też niebieska to powinno być spoko, nie? Dobra, odpalamy bambosze i lecimy. No to dawamy. Pozycja bioderko. Bioderko.
Okay, let's go.
Bioderko.
Dropiszcze. Trochę ślisko jest. A, drop tam był taki. Pan drop, który nie wyszedł. A, fajna. Sokolica, sekcja 3. Diablik. Diablak. Czarny. Może być fajne, nie? Las to jest zajebisty. Wiaderko. Dobra, mam jakiś gapa w końcu. Stolik, ławka. Pa. Fajne.
O kurde. My tutaj? Dobra, to jakiś tutaj singiel jest, ale kurde, dziki. Gdzie to idzie? Na dół? Czy tu? O kurwa. Jakiś kamień dupny. No mega. Na czuja tak po prostu, nie? No, to jest kurwa enduro. Mocarne. No pierdziele. Anakondy dzikie. S. Upieruna. Chyba nie tu. Chyba tu. Ale fajna miejscowa. Musimy tutaj, wiesz, jakoś wypchnąć. Tutaj pewnie.
Parking rowerowy, widzisz?
No pewnie. Ale miejscóweczka, nie? To jest miejscowa. Czekaj, już tu ruszę. To są właśnie najlepsze, kurde. Takie momenty są najlepsze. To będzie trudne. No to nie jest łatwy sport, no. Nie jest łatwy. Ach.
A ja pierdzielę. A my na wyciąg wracamy. Czekaj, ja mów, bo już tam idę, tatuś. Tatuś, spoko. Czekaj, czekaj, czekaj.